Powoli, powoli.
Pewnie, pewnie, na spokojnie.
No i po co się śpieszysz?
Spychamy.
Spokojnie, poczekaj, bo ty musisz... Ty nie rozumiesz, Paris. Ty tak rzucasz kostką, kurwa, i raz ci wychodzi, raz nie. Bo to już jest trzecia lekcja. Z reguły to się zamyka w jednej. Ale spoko, ja rozumiem, że to jest też stream, no nie oszukujmy się, bo to jest jakieś obciążenie.
Oczywiście, oczywiście.
Posłuchaj.
No i uciekam tą wieżyczką, tak?
No to tak, odcinasz po tych linii i musisz się skupiać, czy działamy w pionie, czy w poziomie.
Dzień dobry.
No, no, no.
No to było pytanie.
A, tak, no to ja chcę do lewej jakby cię pchać, czyli działam jakby w poziomie, tak?
No ale to jest chyba pion.
No nie no, spycham cię do lewej, czyli po kresce takiej. No dobra, to niech będzie pion, jasne. Jakby patrzeć swoje...
Ale chodzi o to... <laughs> Nie, ja patrzę z tej samej co ty. Chodzi o to, że pion to jest to, a to jest poziom, no nie?
No, no, bo tu jest spychacz, no to...
I chodzi o to, no to ty spychasz w ten deseń.
A, tak, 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 no jest taki...
Góra, dół, jak gdyby wieżami, to jest w pionie, bo w poziomie to byś działał właśnie w boki. Kurwa, w sumie masz rację, bo ty też możesz powiedzieć, że ale kurwa w poziomie, bo chodzisz wieżami w bok.
A,
To też prawda, no ale spychamy bardziej w pionie wbrew pozorom. Bo zobacz, że pion jest tą linią odcięcia, rozumiesz?
tak, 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 tak. No i spycha. Czyli ta wieżyczka... No spycham, tak?
No, jeden... Ale kurczę, a co trzyma ten pion zaznaczony na zielono?
No. A no nic, no nic, no nic, to czekaj, to cofnij.
No i ty już...
Tutaj.
Kurwa, no to pion czy poziom, bo to już teraz w poziomie zacząłeś spychać, bo...
No to kurwa, no to cokolwiek ruszę wieżą, to mówisz, to czekaj, no to patrz, no, działałem tam, mamy tam ją pchać, tak?
<laughs>
To tu?
Poczekaj, żeby król szedł w lewo, to musisz od pionu wziąć z domino...
Czekaj, spokojnie, jak tu się cisnie.
No, patrz, no dobrze, ja idę królem do góry i ty...
No, no, no.
Nie, nie, stój.
No.
Ta wieża działa od góry w górę i dół. Odcinasz w tą stronę.
Tak, tak, tak.
I druga też tak musi odcinać teraz tu. I potem tu z powrotem, aż w końcu go udusisz na ostatniej linii. Tak chcesz oddziałać, a nie chcesz działać, że ta odcina tak, a ta odcina tak, bo tworzysz jakiś, kurwa, nie wiem, krzyż.
Aha. No dobra, to lecimy, to lecimy.
A... No.
Zaczynamy od nowa, czy ruszamy z tej pozycji?
Od nowa, od nowa. Ja gram tak.
No to muszę uciec tą wieżą, żebyś ty mnie nie zbił, tak?
No tak.
Tak, no. No i spychacz ma być. Działamy w tamtą stronę.
Tak, tak, tak. Spokojnie. Naprawdę, myśl nawet 10 minut, ale się nie pomyl. Ani razu. Super. Giga. I patrz, zastanówmy się. Czy mogę uciec tu?
No nie możesz, bo wieża blokuje.
O, właśnie o to chodzi. A tu?
Też nie możesz, bo staniesz na pozycji wieży. No to musisz do lewej, tak?
Spoko.
Do lewej.
Tak jest, dobrze. Jest coraz bliżej.
I teraz znowu muszę uciec tą wieżyczką, tak? Żebyś jej nie zbił.
Oho. Uciekaj jak najdalej, bo to jest wskazane.
Jak najdalej. Jak najdalej, tak?
Tak, dokładnie, super. Jesteś poza moim zasięgiem.
<clears throat> No i teraz
Super. Mogę iść tu?
schodki. Nie możesz iść, nie możesz iść.
Świetnie. Ja idę tu, żeby ci jeszcze podokuczać, bo ty już...
Czyli jeszcze muszę jak najdalej użyć tą wieżyczką, tak?
Świetnie.
Łatwo.
I to jest już koniec, to już jest koniec. To jest mat.
Tak, tak.
Tu, tu, dobra, dobra. Wiesz, że potrzebuję się rozpędzić, nie? Rozpędzić, nabrać wiatru w żagle.
Jasne.
Okej. No to zróbmy to jeszcze raz.
Okej.
Zróbmy to jeszcze raz, żeby naoliwić maszynę.
Jasne, matowanie wieżami. Spoko, jesteś, rozumiesz, jak potwór.
Na pewno jest tu sporo początkujących i będą mieć tak wytrenowane to, wiesz, te wieże, że to jest koniec.
Ale o to chodzi. Zobacz, startujemy z pozycji, no nie wiem, z takich widełek. I ty grasz białymi.
Aha. I zaczynam spychać, więc muszę zaatakować tą babeczkę.
Aha. Okej. To w zasadzie król.
Niech będzie z tej strony. No i muszę pchać do przodu.
No i teraz okej, no okej, no to.
No i uciekać, pchaj.
Aha.
Tak, więc chciałbym odciąć ci tu drogę, jeszcze bardziej cię zepchnąć. Hu, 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 hu.
Zaznacz gdzie, please. Zaznacz tu czy tam. Bo ja nie wiem, gdzie, jak ty mówisz tam.
Muszę ruszyć się tu wieżyczką. No właśnie. Bo mi spierdolisz na dół, tak? Bo będziesz mógł spierdolić na dół.
Ale zaznacz proszę strzałeczką. Którą stronę chcesz odcinać?
No chciałbym, żebyś gdzieś tam do góry szedł, nie?
Ale okej, czyli...
I tu ci będę odcinał, nie?
Okej, czyli odcinamy po tej stronie, tak?
Tak, tak.
Super, czyli schodki mają być w ten deseń. Git.
No to zróbmy na początku tak.
Super. Bardzo mądrze. O kurczę, aż giga mądrze.
No i to już jest dla mnie bezpieczne, ale dalej coś tutaj odcinam niby dalej. A posunę się jeszcze raz, tak?
Ale zajebiście, o to chodzi. I znowu...
Tam taki spychacz w łapie, no, no, no. Ale na pewno teraz coś zrobisz, coś mi będziesz tu przykrzał.
No, git.
I zrobiłeś mi miejsce, że mogę tu wskoczyć. Ucieknę teraz bardzo daleko wieżyczką.
Świetnie.
Ty już nie masz wyjścia.
Ja pierdykam. Ty no jest szachmat, serio.
Puściłem sobie muzykę do szachów. Tomorrow Song. Olafur Arnalds. Spokojne pianinko w tle.
No to git. Ty, ale ja też puściłem klasyczną.
Jest git.
Dałeś mata w 7 ruchach, czyli uznam, że matowanie wieżami na stan z 23 kwietnia masz opanowane.
Tak, no to mamy taką ocenę 3 z plusem, jest to zaliczony. Mały taki egzamin był.
Nie, kurwa, 2+, bo miałeś pracę domową, więc jestem, wiesz, nie mogę ci postawić trójki, bo...
Dobra, jasne, oczywiście, bądźmy tutaj też realistami, bądźmy uczciwi.
No.
Jest plus 2. No to następna.
Jasne. Ale